Miłośnicy offroadu nie czekają na kolejny Dakar, nie czekają na lepszą pogodę. Oczywiście właśnie śnieg, właśnie błoto to dla nich żywioł. W związku z tym mieliśmy okazję obserwować rajd zorganizowany przez miłośników Land Roverów. To oczywiście marka, która słynie z tego, że znakomicie spisuje się w terenie. Nie były to rajdy szybkościowe, trasa nie była może ekstremalnie trudna, ale przecież o to chodzi, aby wyrwać się z domu, aby poglądać ciekawe pejzaże i aby sprawdzić, jak te samochody zachowują się w trudnych warunkach i na ile umiejętności kierowców są porównywalne z konkurencją. Z największą uwagą przyglądaliśmy się występowi załogi Piotr Kowal i Wojciech Bodziony. Kierowca to zawodnik, który jest po poważnym wypadku, nie jest w pełni sprawny fizycznie, właściwie posługuje się tylko rękami, a ten kierowca przygotowuje się do trudnego rajdu w Maroku i myślę, że trzeba podziwiać jego hart ducha. Piotr Kowal to zawodnik doświadczony i stworzyli razem ciekawą załogę. Myślę, że co prawda warunki, jakie mieli w Polsce, zupełnie odbiegają od tego, co zobaczył w Maroku, ale sądzę, że chodzi tutaj również o zgranie zespołu i przede wszystkim o frajdę z podróżowania. Wojtek Bodziony ma dwadzieścia sześć lat, jest to zawodnik niezwykle konsekwentny, to prawdziwa pasja off-road i myślę, że mimo tych problemów zdrowotnych, mimo pewnych ułomności, nie bójmy się tego słowa, ma ogromne szanse, aby w rajdzie w Maroku błysnąć. No i sądzę, że wspólnie z Piotrkiem Kowalem będą odnosili jeszcze wielkie sukcesy, tym bardziej, że nie ukrywajmy, że marzy im się Dakar i być może o starcie tej załogi również w tym najsłynniejszym na świecie rajdzie będziemy Państwu mogli poopowiadać. Na razie trzymajmy kciuki, aby wszystko poszło w Maroku tak dobrze, jak poszło w śnieżnych warunkach jurajskiej eskapady.